Podróżuję przez Arizonę, to właściwie to jest jakaś permanentna wiosna. Panie Stasiu. Wiosna? Wiosna już w powietrzu. Człowiek kwiat i ptak ją przeczuł. Ile do niej jeszcze dób, liczą usta, pąk i dziób. A ja wcale nie w zapale i zachwytem się nie palę, bo mi starszy jest ten czyn, tym bardziej szkoda zim. Zima trudna, zima brudna, zima nudna, żaden bal. Zima ziębi, zima gnębi, ale zimy, zimy żal. Zima mrozi, zima grozi, nie dowozi i w zaspach tkwi. Ale mimo zmartwień z zimą, żal tej zimy, zimy mi. W Arizonie dużo mam zwolenników, co? Popieracie mnie państwo. Rzeczy w zimie, ani zamieć, ani wymieć. Czemu żegnam w moli w dur, nie najgorszą z roku pór. Może to mnie wcale smuci, że ta sama już nie wróci, że z szelestem zdartych dat upłynął życia szmat. Zima trudna, zima brudna, zima nudna, żaden bal. Zima ziębi, zima gnębi, ale zimy, zimy żal. Zima mrozi, zima grozi, nie dowozi i w zaspach tkwi. <laughs> Ale mimo zmartwień z zimą, żal tej zimy, zimy mi. Skąd po zimie moje żale? Nie szaleję w karnawale, Janusz, prawda? Tak. Czemu żegnam w molnie w dur, nie najgorszą z roku pór. Może to mnie Smuci, że ta sama już nie wróci, że z szelestem zdartych dat upłynął życia szmat. Życie trudne, życie żmudne, życie nudne, żaden bal. Życie ziębi, życie gnębi, ale życia, życia żal. Życie mrozi, życie grozi, nie dowozi i w zaspach tkwi. Lecz choć tycia, radość z życia, żal jest życia, życia mi.